Nowy Jork. Miasto, które zżera inne miasta na śniadanie. Nasi uczestnicy wspięli się wysoko, aby odkryć nowojorskie wspaniałości. Od biustu Pani Wolność po zepsuty, cuchnący ogryzek wielkiego jabłka. Na końcu drużyna Amazonek sięgnęła po zwycięstwo i uwaga, nagrody! Tym razem nikt nie wyleciał. Oprócz maszynki do mięsa. W naszej grze wciąż pozostaje szczęśliwa trzynastka zawodników. My wkrótce dowiedzieć się, kto zgarnie 1 milion dolców. Jo! Totalna porażka w trasie!
Mamo i tato, wszystko gra. Widzę was wciąż w moich snach. Kim chcę być, o to pytacie mnie. I myślę, że to już dobrze wiem. Ja chciałbym być sławny. Chcę blisko słońca sobie żyć. W tej drodze nie przeszkodzi mi nic. Spakowane torby na drogę już mam. Kiedyś dojdę tam. Bo ja chciałbym być sławny. Na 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 na. Na chcę sławny być, chcę sławny być, ja chciałbym być sławny. Na chcę sławny być, chcę sławny być, ja chciałbym być sławny.
Totalna porażka w trasie.
Kurczę, mam już dosyć tej głupiej klątwy, przez którą miażdżę biedne zwierzątka.
Klątwa, śmątwa. Im mocniej wierzysz w te brednie, tym większą mają nad tobą władzę.
Powaga? O, coś w tym jest.
6 odcinków i jeszcze nikt nie wyleciał! A, piękna metafora! Jesteśmy jak wielki stek z polędwicy! A wy jak cieniuteńki plasterek mielonki!
Zapomniałeś, że to my przegraliśmy ostatnie wyzwanie?
Dopóki jesteś naszym szefem, wszystko może się zdarzyć, nie? Pozbyłem się lekko przed lataniem. Patrz, udowodnię! La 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 la! Ha!
Turbulencje!
A! A! Było nie kusić losu! <laughs> Niech mi ktoś pomoże! Al! Podaj mi rękę! Al, brachu!
Ech, jak on śmie to przekręcać? Jestem Alejandro Burro Muerto.
Nie! Sio, wiej, przy mnie nie jesteś bezpieczna.
Zwycięzcy zasługują na przywileje.
Nie masuj mi stóp, Sierra! Mam dość masowania stóp.
I w ten sposób zostałam szefową mojego 15. fanklubu Totalnej Porażki.
Super! Więc pewnie się domyślasz, kto tym razem odpadnie.
Tak, według moich statystyk, każdą drużynę, którą 6 razy z rzędu ominęło wyeliminowanie zawodnika, czeka syndrom ZPSZS.
Co?
Syndrom zbyt pewny siebie zawala sprawę.
Znaczy, chcesz powiedzieć, że drużyna Chris jest naprawdę bardzo, bardzo, bardzo słodki, jest na wylocie?
Mnie się pytasz? Ty masz doświadczenie. Jesteś dla mnie wzorem.
Dzięki.
Zaczęłam zbierać już gadżety na posezonową internetową aukcję charytatywną. Za każdym razem, kiedy Heather myśli, że już mnie ma, robię nacięcie na pasku. O! Już dobrze, cukiereczku. O, och, jak uroczo wyglądasz, kiedy się boisz.
Trzyma kciuki pod pachami, kiedy nikt nie widzi?
Cody jest taki zakochany.
O, czy to nie Alpy?
Achtung, keine Widerschnitteln! Podchodzimy do lądowania. Odepnijcie proszę pasy i przejdźcie do ładowni.
I co teraz? O, dzięki, Alejandro.
Nie ma sprawy.
Cześć, Daryl!
To ja, Tyler! W pierwszym sezonie ty i ja chodziliśmy ze sobą.
Musiałeś mnie pomylić z kimś innym. Jedyną osobą, do której coś poczułam, był Tyler. A on odszedł i nie wrócił.
Nie, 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 nie! Dlaczego mnie nie słuchasz?
Guten Tag und willkommen bei Deutschland, alias Niemcy. W każdej chwili może zejść lawina, więc przyciszcie się trochę.
Co? Jaka nowina? Wyprzedaż w Khaki Bern?
Zapraszam na dzisiejsze muzyczne wyzwanie. Ucieczka przed lawiną piosenek. Żeby uniknąć bolesnego upadku ze stromej góry i męczącej wspinaczki z powrotem. Radzę wam śpiewać ładnie i niezbyt głośno.
To kasa, dajcie wygrać ją.
Dobra, ale muszę sobie pierdnąć.
Gwizdnij, i tak ci szczęścia brak, a smrodzisz, choćbyś jadł.
Miejsc dla prostaczki brak, więc ty stąd już ja zatańczę, kiedy Chris wypchnie cię z tej gry.
Zalet masz bez liku na luziku i drużyna nie zatrzyma cię, cię, cię.
W oczach masz motyle, jest ich tyle, takich pragnę, że aż słabnę już. Wybacz, Haroldzie.
Ej, coś już mój łaskocze mózg. Ktoś tu wraca znów, mym ukochanym był. Och, Tyler, tak to ty. On znowu tutaj wrócił. Tyler, Tyler, Tyler wrócił znów do gry.
Więc mnie pamiętasz? O! Ona mnie pamięta! Tak!
<laughs> Odlot! <laughs>
Alejandro podwala się do leszauny. Zwymiotowałabym, ale nie jest wart tego, żeby puścić pawia. Słyszeliście, jak wył? Nawet jego piosenki są nieszczere. Ugh.
Wy też już wiecie? Tyler do nas wrócił!
Co? Nie, niemożliwe.
Tak, sama w to nie wierzę.
Lepiej udawać, że wszystko z nią w porządku.
Wyczuwam? Babu! Mięsko! <laughs> To takie piękne!
Weź na wstrzymanie. Nie myślcie o tym jak o surowym mięsie, tylko jak o materiałach budowlanych. Niemcy są ojczyzną 1500 gatunków kiełbas. Stąd nasze najbardziej wydajne wyzwanie w historii.
Zamknąć się i faszerować!
Danke, szefie! Każda drużyna musi zrobić kiełbasę, ładując łopatą do maszynki mięso i przyprawy. Zmieńcie te składniki w tradycyjną, gigantyczną niemiecką kiełbachę, nie tracąc przy tym ręki czy nogi.
A kciuki można poświęcić?
O, błagam, robić kiełbasę? Tak obrzydliwego wyzwania jeszcze nie było!
Ty się lepiej cieszę, że nie każę wam robić parówek. W tej stercie mięsa nie ma ani uszu, ani wymion. Musicie naprawdę nieźle zasuwać, żeby nie zostać z niedokończoną kiełbasą, bo na flaku trudno się zjeżdża ze wzgórza. Nie, nie z tego pagórka. Tak, o to chodziło. Rzecz oczywista, że gdybyście dysponowali elektryczną maszynką do mięsa, to wystarczyłoby podłączyć ją do generatora i voilà! Poszłoby jak z płatka.
Ach, trzeba było cię powstrzymać przed wywaleniem maszynki z samolotu. Nie słyszałam słowa protestu.
Tylko taka samolubna, leniwa, bezużyteczna, niegdyś łysa kretynka jak ty mogła pomyśleć, że nagroda do niczego nam się nie przyda.
Skoro mowa o nagrodach, to po tym salmonellowym wyzwaniu też są jakieś przewidziane?
Salmonella!
O, będą nagrody dla tych, którzy żywi zjadą ze wzgórza. Ale żałosnego frajera, który zjedzie ostatni, czeka bardzo surowa kara. Spójrzcie! Die Obciachhosen! Ruchy, ruchy, ruchy!
DJ, łap się za łopatę! Lindsay, nakładaj farsz, a ja będę kręcić. Prędzej świnie zaczną latać, niż damy sobie wydrzeć zwycięstwo.
Oj.
A w życiu! Upychanie mięsa w maszynce jest niebezpieczne. Mam zasługi. Dzięki komu ostatnio wygraliśmy?
A kto wyrzucił elektryczną maszynkę?
No ja, ale...
Upychaj!
Tyler, potrzebna nam siła twoich mięśni. Owen, faszeruj! Nadziewaj jak szalony!
Tak jest, kapitanie!
No a dopilnuj, żeby Izzy nie wlazła do maszynki.
I chyba miednica mi poszła.
Mniej wydziwiania, więcej upychania.
Weź przestań! Ja przynajmniej coś robię.
Tak jest! Kręć dalej, dobrze idzie. O nie! Przeżył! Może jednak nie jestem przeklęty. Au!
No to przepadliśmy. Dzięki, Sierra. Pozbawiłaś nas mięcha.
Poświęćmy mięsnego Cody'ego.
Mięsny Cody, nie!
Już po nim.
<laughs> Patrz! Cody ma maleńką kiełbaskę.
Mała, nie mała, w każdym razie jest!
O, ale pikantne!
Ziom, to było surowe mięso. Współczuję.
Mam super pomysł. Zjedziemy ze wzgórza na Owenie.
Mowy nie ma. To oszustwo. Zapomnij.
Owen jest nafaszerowany mięsem. Doskonale nadaje się na kiełbaskę.
Wiener Express, proszę wsiadać.
Wio, wio, jazda!
Byłbym zapomniał! Uwaga na wściekłe górskie kozice! Są śmiertelnie groźne! <laughs> Sami je sprowadziliśmy.